11 dzień marca 2024 roku. Łohohoho. A dzisiaj to trudno mówić, że jest fajnie. W ogóle nie jest fajnie. Lodowaty wiatr, deszczyk co chwila. Brrr. Już myślę o tym, żeby być w domku cieplutkim i popijać kawkę. A tutaj proszę bardzo, obowiązki do wykonania. Szaro, buro i ponuro. Ojej, ptaszyna też powiedziała, że ma to wszystko gdzieś i ani, ani nic nie słychać. A jaki temat ja mam ważny dzisiaj do rozważanek? Narzucanki. No i mimo wszystko jakieś 3 do 4 minut porozważam o narzucankach. I nie mam na myśli tutaj takiego zjawiska, które myślę, że zawsze jest niewygodne, jeżeli ktoś się nam narzuca, albo jeżeli coś się nam narzuca. No i musimy się temu podporządkować, bo zostało nam to narzucone, koniec, kropka. No tego jest całe mnóstwo, nawet nie ma tutaj sensu o tym gadać, bo przecież jeśli żyjemy w państwie, w kraju, na tej ziemi, to całe mnóstwo rzeczy jest narzuconych człowiekowi w jakimś porządku, różnymi prawami, ustawami, regulacjami i czym tam jeszcze. Ale chcę porozważać o innych narzucankach, dlatego taką pieszczotliwą dałam nazwę narzucanki. Narzucanki. Nie wtedy, kiedy narzucam się komuś ze swoją osobą, a ktoś się odpędza i po prostu ma tego dość, albo że ktoś nam się narzuca, ale dobrze jest od czasu do czasu narzucić sobie coś, co wcześniej było nie do pomyślenia. A to powoduje, że budzi się w człowieku taka radość, jak na dźwięk tego samolotu. A co mam konkretnie na myśli? A, bo na przykład taka mała narzucanka, że z samego ranka ja nie pędzę zaraz do mojego telefonu komórkowego, nie sprawdzam, nie kontroluję tego, tego, jeszcze tego, tylko narzucam sobie spokój. Nie otwieram telefonu, nie otwieram komputera, niczego nie sprawdzam.
I ta narzucanka powoduje, że budzi się we mnie jakaś dziwna radość, jakiś spokój, że mogę nad tym zapanować, że ta narzucanka tyle jednak znaczy. Czy to znaczy, że ja nie zajrzę do telefonu albo nie popędzę do komputerka? Nie, nie, oczywiście i zajrzę i popędzę. Ale narzucanka taka prosta, taka zwykła, po prostu jest czymś niesamowicie ważnym. Nazwałabym to, jakie to potężne narzędzie, które sprawia, że ja się lepiej czuję. To znaczy, że nie jestem obezwładniona jakimś nawykiem, jakimś przymusem, tylko mogę nad tym zapanować i wcale tego nie robić. A ileż jeszcze takich rzeczy jest, kiedy jadę metrem, widzę wszystkich, albo prawie wszystkich, to jest 99,9% ludzi siedzą w telefonach komórkowych, rzadko kiedy unoszą wzrok i po prostu sprawdzają, słuchają, bawią się, giercują, jak to mówią młodzi ludzie, albo przynajmniej kiedyś tak mówili. W każdym razie ich nie ma, oni siedzą tam. I narzucanka moja, nie sprawdzam, nie siedzę, nie męczę swojego kręgosłupa szyjnego, który będzie się nadawał za niedługi czas do rehabilitacji, tylko rehabilitacja to jest coś takiego, co czasami pomaga, czasami dokładnie odwrotnie. Trzeba jeszcze wiedzieć co, trzeba jak i w czyje ręce człowiek się oddaje. Wszyscy ci ludzie z pochylonymi głowami zdają się tego nie wiedzieć. Miałabym ochotę nieraz krzyknąć: ludzie, uspokójcie się, co wy robicie, popatrzcie jeden na drugiego. Ale przecież każdy ma wolną wolę i wybiera to, co wydaje mu się najlepsze. A moja narzucanka metrowa jest taka, że nie siedzę z telefonem. Patrzę na ludzi, uśmiecham się czasami, a czasami nie. O czymś tam myślę i nigdy, przenigdy się nie nudzę.
Ale co to ktoś mógłby popukać się w czoło i powiedzieć, ojej, no i co takiego, co to takiego jest? Ano takiego, że czuję się silniejsza. Nie, żebym się chełpiła i czuła się jakaś lepsza od tych ludzi, którzy w tych komórkach siedzą. Nie, bo nie robię tego ani na pokaz, ani po to, żeby się komuś przechwalać. Ale ta narzucanka sprawia, że, powtórzę, że czuję radość, taką zwyczajną. I można tutaj wachlować, rozwinąć szeroki wachlarz takich narzucanek, które sprawiają, że mamy lepsze samopoczucie, że po prostu radośnie się żyje. Czujemy się silniejsi, niepokonani jakimiś dziwnymi nawykami. No i narzucanka również taka, którą praktykuję, która mi się podoba, to codziennie muszę przeczytać chociaż kilka stron książki. Nie tylko słuchać moich ulubionych youtuberów. Nie, przeczytać też taki tekst, wziąć do ręki papierową książkę. Mam Kindla oczywiście. No po prostu nie byłam w stanie się do tego przekonać. Nie mogę po prostu tam czytać. Muszę mieć papierową książkę w ręku. No takie małe dziwactwo. Ale ta narzucanka z czytaniem sprawia, że też czuję radość. Tak, dzisiaj poczytałam. Teraz czytam równolegle dwie książki po cichu dla siebie. Mam jeszcze do dokończenia pewien audiobook, no ale muszę się do tego zabrać wreszcie. Jeszcze tylko jeden rozdział mi został. I ta narzucanka również sprawia, że po zakończeniu dnia uśmiecham się do tego wszystkiego i czuję radość. A jeśli można tak prostym sposobem spowodować, że człowiek jest radosny, to czemuż tego nie robić? A nie jest to aż takie trudne. Narzucanka, żeby nie jeść słodyczy. O Jezu, słodyczy nie jeść, ludzie, kto to wymyślił? Przecież to jest coś wspaniałego. Te ciasteczka, te cukiereczki, te czekoladki. Tak, oczywiście, jak najbardziej. Ale tylko od czasu do czasu. No, dobrze mówić, a jak ktoś uzależniony od słodyczy? A to niech spróbuje sięgnąć do wiedzy na ten temat, jak od tego nałogu się wyzwolić. I taka narzucanka Też sprawia, że człowiek czuje się silniejszy. To działa. Albo zapisanie kilku zdań, które wydają się cenne, istotne, godne tego, żeby <laughs> zapisać je wiele razy. Nagle okazuje się, że jakaś magia zaczyna się dziać, że coś się zmienia. No coś się zmienia, coś się zmienia. Częstotliwość się zmienia, częstotliwość dotycząca radości, spokoju, entuzjazmu i tego mocnego przekonania, że na coś mamy wpływ, że narzucanie sobie czegoś od czasu do czasu albo i na stałe powoduje, że czujemy, że trochę od nas zależy. W tych płaszczyznach, w których po prostu się poruszamy, można by powiedzieć, że tak niewiele od nas zależy. Nie jest to prawda. Zależy od nas to, co najważniejsze. Mamy wpływ na to, co myślimy, co czujemy, jakie są nasze emocje, jakie są nasze uczucia, jak patrzymy na ten świat. A narzucanki bardzo pomagają w tym dobrym patrzeniu na to wszystko, w tym radosnym patrzeniu. I wtedy, kiedy przychodzą chwile złe, smutne, kiedy, że powtórzę za panią, pani Krystyno, pozdrawiam panią serdecznie, żeby się wyplątać z tego zaplątania, to wtedy okazuje się, że te nasze narzucanki spełniają znakomitą robotę. Robią dobrą robotę. Po prostu są bezcenne. I im więcej człowiek ich wyszuka, wydaje mi się, że tym lepiej funkcjonuje. Sam ze sobą i w relacjach z innymi. Bo to wzmacnia, bo to wzmacnia, bo to wzmacnia, bo to wzmacnia. A teraz zmarzła mi ręka, paluszki czerwone, zupełnie i różowe, jak mój szaliczek dzisiaj. Przyroda się na chwilę zatrzymała w tym galopku ku wiośnie. I to są jakieś żarciki normalnie. Co to w ogóle? Niech no ona sobie narzuci, żeby już było to ciepło. Czas najwyższy.
No i tyle w tym temacie. O pogodzie wszystko, o narzucankach wcale nie wszystko. A na zakończenie, jak dobrze jest narzucić sobie jakiś rygor dotyczący wykonywania obowiązków, które są niezbędne do wykonania. Narzucić sobie narzucankę, że jeśli czegoś bardzo, ale to bardzo mi się nie chce, na przykład ułożyć ubrań w mojej szafie, która wiecznie ma, no, jakaś jest nieposłuszna, co do niej zajrzę, to tam bałagan jest. Ale narzucanka, że właśnie spokojnie zrobię tam porządek. Ja wiem, że na chwilę to nic, ale chociaż na jednej półce, chociaż odrobinkę narzucę sobie, żeby tego dokonać. A potem otwieram, ojej, a tutaj wiem, gdzie która bluzeczka i nawet ta, o której zapomniałam. I tym optymistycznym akcentem narzucanki. Bezcenna sprawa. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia z taką refleksją właśnie. Może wymyślić sobie jakąś narzucankę na dziś i na zawsze.